Cześć, tu Michał. Jeśli nie wiesz, jak wymyślić swój nick D J-ski, jak siebie nazwać, jaki sobie nadać pseudonim lub chcesz go zmienić, bo jest nowy rok, chciałbyś zrobić rebranding swojej marki, chciałbyś wymyślić swój nowy pseudonim D J-a, to jakiś czas temu na moim kanale YouTube'owym Od Zera do D J-a nagrałem filmik pod tytułem Jak wymyślić nick dla D J-a w prosty sposób. W tym filmiku na czynniki pierwsze rozłożyłem nick, czyli pseudonim D J-ski, z czego się może składać, podałem przykłady, jak ja wymyśliłem swój nick, czego się możesz, że tak powiem, czym się możesz inspirować do wymyślenia swojego nicku, jaki złapać punkt zaczepienia przy wymyśleniu swojej ksywki, tak aby ona była łatwa do zapamiętania, chwytliwa i żeby się podobała Twoim fanom. Jednak ten film, jak widzisz, został dodany pięć lat temu. Od tego czasu wiele się zmieniło. Moje zdanie w tym temacie, jak wymyślić ten nick, jest niezmienne, takie same, ale rok dwa tysiące dwudziesty czwarty daje nowe możliwości w tej tematyce. A mianowicie sztuczna inteligencja może pomóc Ci w tym, może po prostu być za Ciebie, posłużyć kreatywnością, zaproponować pomysły lub podsunąć Tobie jakieś inspirujące nazwy do tego, żebyś sobie ten, swój, ten nick wykorzystał. Może chcesz wymyślić na nowo nick, a może jeszcze nie masz, bo dopiero zaczynasz, jesteś początkującym D J-em, to uwierz mi, że sztuczna inteligencja bez względu na to, na jakim jesteś teraz etapie, Ci pomoże. Możesz po prostu wejść w Google i wpisać po polsku chat G P T. Wyskoczy Ci pierwszy od góry link, to jest tak naprawdę chat kropka openai kropka com. Tutaj należy wejść, należy zalogować się, znaczy jak pierwszy raz jesteś na tej stronie, no to musisz tutaj podać numer telefonu i adres e-mail. Ja już mam to podane, dlatego ja się tylko wezmę i zaloguję, ale Tobie zalecam, żebyś tutaj zostawił numer telefonu, adres e-mail i bezpłatnie skorzystał z takiego narzędzia, jakim jest sztuczna inteligencja chat G P T. No i ja się pozwólę, że się zaloguję i zaraz pokażę Ci, w jaki sposób możesz wygenerować dla siebie pseudonim. Daj mi chwilkę, tylko wpiszę dane do logowania. Ja mówię, ja już tutaj założyłem konto, zatem nie musiałem podawać numeru telefonu, wystarczyło, że podałem adres e-mail i hasło i po zalogowaniu się zobaczysz taki ekran, jest to chat G P T trzy kropka pięć, jest to narzędzie bezpłatne i jest też narzędzie płatne cztery zero, jednak na początku, jeśli chcesz, żeby to narzędzie Ci tylko pomogło wygenerować nazwę lub pomóc w nadaniu Tobie pseudonimu niku, to wystarczy te darmowe narzędzie. No i tutaj masz w dolnej belce, możesz napisać, czego Ty oczekujesz od tej sztucznej inteligencji, o czym chcesz z nią porozmawiać. No i ja na przykładzie wymyślania tego pseudonimu niku to bym zaczął z nim rozmowę od samego początku, czyli cześć. Jestem Michał, Michał. Przecinek. Jestem początkującym D J-em. I ja tak piszę początkującym D J-em, ale ty możesz tutaj napisać cokolwiek, yy, po prostu opisać swoją sytuację. Ja teraz na potrzeby tego filmiku wymyślam coś, żeby pokazać ci, jak to działa, że ty rozmawiasz z tym czatem jak normalnie z człowiekiem i on ci pod-, podpowiada, co masz, y, zrobić, albo daje swoje sugestie. Czyli cześć, jestem Michał, jestem początkującym D J-em. Kropka. Wymyśl dla mnie pseudonim. No i enter. No i on rozmawia z tobą. Cześć Michał, fajnie, że tu jesteś. Co powiesz na Mix Master Michał? Brzmi trochę jak superbohater muzyki elektronicznej. No widzisz, już jest jakaś propozycja. Tylko ta propozycja jest bardzo ogólna, ponieważ ja mu zadałem bardzo ogólne pytanie. Czyli, że jestem początkującym D J-em, wymyśl dla mnie pseudonim. A teraz możemy iść troszeczkę dalej, czyli w głąb, y, tej rozmowy. Czyli na przykład jesteś D J-em, jestem D J-em klubowym i potrzebuję nick na potrzeby imprez klubowych. Zatem piszę do niego. Jestem D J-em klubowym, wymyśl pseudonim, pseudonim, y, dla polskiego D J-a. Polskiego D J-a klu, sorry, polskiego D J-a klubowego. No i zobaczymy. No pewnie Michał, co powiesz na Bass Maestro? Podkreśla moc basu, jednocześnie brzmi stylowo. No okej, tu troszeczkę nie, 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 nie dał mi z polską nazwą, ale do czego zmierzam? Już widzisz, że już mi zwrócił inną nazwę. Tak? Pierwsze było Mix, Mix Master Michał, później Bass Maestro. No i teraz jeszcze mogę napisać tak. Wymyśl dziesięć propozycji pseudonimu dla e, D J-a klubowego. No i patrzymy. No i patrz, Electro Pulse Michał, Groove Commander, Beat Warp, Sonic Sculptor, <laughs> Rhythm Rider, Pulse Jungle, Club Voyager, Synsokorker, Beatmancer, Echo Elite. I widzisz, możesz z nim dalej rozmawiać i wchodząc coraz głębiej w temat, coraz więcej mu podawać szczegółów o tobie, o twoim specyfice, jak, dla jakich chcesz, żeby ten nick był, bo, bo mówiąc tak bardzo ogólnie, tak jak ty byś do mnie teraz zadzwonił telefonicznie albo napisał maila, Michał, jak mam się nazwać, no to ja o tobie nic nie wiem, to nie wiem za bardzo, co ci podpowiedzieć, a im więcej tutaj napiszesz o sobie, tym on będzie bardziej propozycje spersonalizowane przedstawiał. No i możesz teraz też jeszcze go troszeczkę inaczej spróbować. Czyli tutaj cały czas żeśmy byli w tematyce klubowej, dlatego teraz mu napiszę, że ja jestem D J-em eventowym, prowadzę imprezy okolicznościowe, żeby wymyślił dla mnie najlepszy nick. Jestem D J-em eventowym. Prowadzę imprezy okolicznościowe.
Wymyśl dla mnie nick. A może napiszę mu nick, zobaczymy, co napiszę. Wcześniej pisałem pseudonim. To też trzeba po prostu yy, eksperymentować, czyli nie, trzeba, nie ma się co sztywno trzymać, że wymyśl mi nick, nie, czy sorry, wymyśl mi pseudonim. Ja mu to teraz zapo-, zapytałem go na początku, żeby mi wymyślił pseudonim, teraz żeby wymyślił nick, no i on mi zaproponował Party Pilot, taką nazwę. Jeszcze mu mogę napisać teraz yy, wymyśl dziesięć, dziesięć nazw, teraz jeszcze inaczej, dla D J-a okolicznościowego. Dla D J-a, albo dla D J okolicznościowego, no, prowadzącego eventy. Też możesz mu przeróżnie pisać. Eventy, wesela, klubowe imprezy, prywatki, no w zależności do jakich potrzebujesz celów, bo inaczej będziesz się nazywał będąc D J-em klubowym lub producentem muzycznym, a inaczej jeśli będziesz prowadził bankiety, wesela, imprezy firmowe. No i zobaczmy, co on mi tutaj zaproponował. Event Maestro, Celebration Beats, Occasion Mixer, Fiesta Phantom, Joy Juggler i tak dalej, i tak dalej. Możesz tu oczywiście coś sobie z tego wykorzystać, możesz czymś się zainspirować. I dlaczego Ci to pokazuję? No właśnie do tego, ponieważ jeśli jesteś na początku swojej drogi lub chcesz zmienić swoją nazwę, to nie ma nic trudniejszego jak właśnie brak weny, brak kreatywności i w tym chcę Ci właśnie pokazać, żeby sztuczna inteligencja pomogła Ci, żeby Cię zainspirować. Podaję Ci po prostu jakieś przykłady. Nie mówię, że masz konkretnie wziąć i się nazwać Event Maestro, ale możesz już zacząć, jeśli się Tobie spodobała ta nazwa, możesz zacząć coś kombinować, przekładać, możesz tylko część wziąć tej nazwy, dołożyć swoje imię. No i teraz możesz właśnie a propos imienia. Ja mu napisałem, że jestem Michał. Michał. Jestem yy, D J-em. Jestem D J. Wymyśl dla mnie, wymyśl dla mnie yy, nick zawierający moje imię. No i pewnie coś wymyśli z moim imieniem. No i teraz co on tu wypisał? Jestem Michał, wymyśl. I teraz tak, oczywiście Michał może coś w stylu M-Beat Michał, widzisz? Albo Majestic Michał. No mix, mix, mix Michał. No to takie trudne wymowie, ale M-Beat Michał całkiem spoko, nie? Już widzisz, że im bardziej z nim rozmawiasz, im bardziej mu nakierunkowujesz, podajesz mu więcej detali, tym on bardziej spersonalizowaną nazwę tobie podpowiada. No i ja bym się też nie zamykał tylko w jednym zdaniu, że wymyśl dla mnie nick, tylko bym mu właśnie podawał jak najwięcej szczegółów, detali o sobie i na koniec prosił go, żeby wymyślił z dziesięć propozycji, bo wtedy ty widzisz, w jakim on kierunku myśli, działa i przedstawia swoje propozycje.
I wtedy można czymś się zasugerować, można coś od niego wziąć i tak naprawdę wykorzystać do swojej nazwy. Możesz tak samo się tylko posłużyć to do inspiracji i wziąć jakiś tylko kawałek z tej nazwy, dołożyć swoją część, a możesz mu zadać jak najbardziej jeszcze całkiem inny sposób pytania niż ja do tej pory, bo ten materiał miał na celu zaprezentowanie Tobie możliwości, jaką daje sztuczna inteligencja i praktyczne wykorzystanie w Twojej działalności D J-skiej, a mianowicie do tego, żeby wymyślić nazwę, pseudonim, nick dla D J-a. Zwał jak zwał. Chodzi o to, żeby nazwać się, no i w zależności teraz jakim chcesz być D J-em lub jakim jesteś, klubowym, eventowym, okolicznościowym, cokolwiek, możesz tu po prostu wpisać i on wtedy spersonalizuje pod Twoją osobę nazwę i będziesz miał podane na tacy. Wyręczy Cię chat G P T, czyli sztuczna inteligencja. Dziękuję za uwagę. Powodzenia przy zabawie z czatem G P T. No i jestem do Twojej dyspozycji w komentarzach lub na adres e-mail. Pisz, jeśli potrzebujesz się coś dowiedzieć lub potrze-, lub coś jest dla Ciebie niejasne i potrzebujesz, żebym bardziej lub więcej wyjaśnił. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, cześć.